Drodzy wierni, nie pierwszy to rok, w którym celebrujemy, świętujemy tą wielką uroczystość naszej Matki Maryi, która sama zechciała być królową nie tylko naszych serc, naszych dusz, naszych pragnień, ale także naszego kraju, tej rzeczywistości materialnej, tej rzeczywistości społecznej, którą współtworzymy wszyscy, którzy, którą odziedziczyliśmy po przodkach i którą przekażemy następnym pokoleniom. Oto już w połowie szesnastego wieku Grzegorz Sambora, poeta renesansowy, nazwał po raz pierwszy Maryję Królową Polski, o czym większość z nas pewnie już dobrze wie. Dobrze także wie, że niejaki jezuita Juliusz Mancinelli trzykrotnie obdarowany był wizją Najświętszej Maryi Panny, która dopominała się tytułu Królowej Korony Polskiej, bo tak brzmiał pierwotnie jej tytuł, Królowa Korony Polskiej. Królowa Polski to jest dość, można powiedzieć, nowożytny wynalazek. A zatem Maryja ogłoszona królową Korony Polskiej i wszystkich ziem zjednoczonych w Rzeczpospolitą, w tą pierwszą Rzeczpospolitą, która do dzisiaj jest wyznacznikiem naszych ambicji, naszych marzeń i naszego sentymentu. Oto ona poprzez króla Jana Kazimierza, ślubującego według tekstu napisanego przez świętego Andrzeja Bobole, kolejnego jezuitę, stała się oficjalnie królową Korony Polskiej. I od tego czasu mamy nieśmiertelną królową, królową w niebie. Ponad trzysta, prawie już czterysta lat. Polska jest królestwem Maryi. I można powiedzieć w duchu no, nieco mesjanistycznym, przez pewną analogię, daleką analogię do mistycznego ciała Chrystusa, że i nasza głowa jest w niebie. Nasza polska głowa jest w niebie. To, co budujemy, nasz kraj, to, co ratujemy z przeszłości, to, co przenosimy w przyszłość, to wszystko służy czemuś więcej niż tylko dobrobytowi materialnemu, niż tylko spokojnemu snowi czy, czy pełnej misce. Oto budujemy Polskę idealną. Polskę na cześć i chwałę naszej królowej Maryi. Polskę budowaną na jej wzór. Ona jest uosobieniem tych wszystkich cnót, którymi powinni cieszyć się Polacy. Ona jest tym ideałem, do którego dorastać powinna każda polska kobieta. Ona jest tą królową, której strzec czci i bronić honoru powinien każdy polski mężczyzna. To jest nasz wyznacznik, to jest nasz ideał i nie warto mieć mniejszego ideału. Nie warto pracować i poświęcać całe życie dla pełnej miski. Nie warto pracować i poświęcać życia dla tej chwili spokoju, nie wiem, podczas długiego weekendu gdzieś na ogródku albo w ogródku piwnym. Nie warto, to nie warto jest, to nie warte jest życia, to nie warte jest naszej duszy nieśmiertelnej, to nie warte jest naszego zajęcia, naszych sił.
Budujemy Polskę idealną. Polskę, której każdy, dla której każdy szlachetny czyn unieśmiertelniony jest w niebie. Polskę, dla której każda polska cnota staje się nieśmiertelnym klejnotem, zdobiącym koronę naszej, naszej królowej, Maryi. Jesteśmy królestwem Maryi i nigdy być nie przestaniemy. Ona nie abdykuje. Nie ma takiej mocy, która zmusiłaby ją do abdykacji. Nie ma takiej mocy, która wyrwałaby nas z rąk Maryi, można powiedzieć. I to jest zarówno błogosławieństwo, jak i przekleństwo. Przekleństwo dla tych niewiernych, dla tych ateistów, dla tych buntowników. I błogosławieństwo dla nas, dla ludu wiernego, dla tego, który wie, że dobro, potęga, sława, honor i wszystko, co piękne, ukryte jest w niebie i tam, i tam czeka swojego dopełnienia. Jedną z cnót Maryi jest wytrwałość. Wytrwale walczy o swoje dzieci. I nie jest przypadkiem, nie jest jakimś wypadkiem losowym, że obraz Matki Najświętszej, ten obraz, który jest różny dla różnych czynników, stał się symbolem Królestwa Maryi, czyli Matka Boża Częstochowska. Nie jest przypadkiem, że ten obraz nosi dwie, dwie szramy na obliczu. Można powiedzieć tak, pogięta, wyszczerbiona, ale nieugięta tarcza Polaków. Taką jest Maryja. Pogięta, wyszczerbiona, ale nieugięta tarcza wiary Polaków, która broni, między innymi broni tego świata przed przekleństwem, przed pogrążeniem się w ciemności. Pamiętamy, dawno, dawno temu Abraham targował się z Bogiem. Targował się o pięćdziesięciu, o czterdziestu pięciu, o czterdziestu, o trzydziestu, dwudziestu, a w końcu aż o pięciu sprawiedliwych w Sodomie. Dla tych dziesięciu, dla tych pięciu sprawiedliwych Bóg był w stanie oszczędzić Sodomę. I może też jedną z naszych pomniejszych misji jest misja bronienia tego świata. Może my, uparci, wyszczerbieni, ale nie ugięci, jesteśmy tarczą dla tego świata, obroną tego świata. Jak Maryja, tak i my. Jako że jesteśmy jej królestwem, jesteśmy jej przedłużeniem, narzędziem, a może nawet rękami na tym świecie. Taka jest nasza misja i tej misji nie możemy się wyrzec, bo nam niebo nie pozwoli się jej wyrzec. Możemy usłyszeć wyrok, sługo niegodny, cóżeś zrobił z tym wielkim zaszczytem, jakim cię obdarzyłem. Ale możemy usłyszeć, sługo wierny i dobry, wypełniłeś swoją misję. Byłeś dzieckiem Maryi, byłeś rycerzem, damą Maryi. I te wszystkie wielkie słowa padną. Bez żadnego patosu, bez żadnego zadęcia padną gdzieś kiedyś na sądzie ostatecznym. I wtedy, być może wtedy okaże się, po co my jesteśmy na tej ziemi. Po co jest naród polski, po co ta cała, ta cała wytrwałość, ta upartość, czasami ośla upartość przez wieki. Dlaczego mimo tylu klęsk i niepowodzeń, właściwie każde stulecie od szesnastego wieku wzwyż było stuleciem niepowodzeń, dlaczego każde stulecie jednak przenosi Polskę w kolejną? Dlaczego jednak mamy przyszłość przed sobą? To nie jest koniec naszej historii.
I diabeł zazdrości Maryi. Diabeł, Lucyfer, niosący światło, jest tym, którym Maryja się stała, a którym właśnie Maryja zabrała jego miejsce. Można tak powiedzieć. Ona, gwiazda morza, zastąpiła jaśniejącego syna Jutrzenki. Diabeł nienawidzi Maryi, bo zazdrości jej i boi się jej strasznie. A zatem poprzez przedłużenie każdy naród, który chlubi się Maryją jako swoją panią, a szczególnie Polska, która ją koronowała, chyba jako jedyny naród oficjalnie i, i na wieki, cieszy się, w cudzysłowie, wielką nienawiścią sił szatańskich i sił zła. Każdy, kto trochę wędrował po świecie, widzi, że Polska i Polacy są, ta, budzą co najmniej w najlepszym przypadku ambiwalentne uczucia. Ciągnie się za nami jakaś niechęć wielu narodów. I nie jest to żadna, żadne jakieś przekonanie stereotypowe, nie jest to żadna jakaś, jakaś tempa, tępy nacjonalizm. Takie są fakty. Polacy nie są kochani w tym świecie. Nie za bardzo. Czasami w pewnych momentach ludzie lubią nas chwalić, ponieważ my za pochwałę, jak mówił niejeden polityk, jesteśmy w stanie wiele zrobić. Za zwykłe słowo. Ale może i dobrze, może i dobrze, bo nie bijemy się za pieniądze, za ekonomię, za społeczeństwo, bijemy się za honor, bijemy się za to, co piękne. Niemniej, powtarzam, świat nie lubi Polaków. Nie za bardzo. I może to jest jakiś ślad tej niechęci szatańskiej, bo świat w swojej, w swojej masie podąża ku zagładzie. Próbujemy wyrwać dobrym przykładem, dobrym słowem, dobrym uczynkiem, próbujemy wyrwać coś z tej ciemności, ale, ale świat dąży, jak grawitacja dąży, dąży ku, w dół, ku otchłani. I może stąd ta niechęć. Chociaż z drugiej strony nie jeden z nas zasłużył sobie na, nie, na nienawiść. Nie jeden z nas zasłużył sobie na niechęć. Nie jeden z nas tą swoją tempotą, zawziętością, upartością, tą wieczną kłótliwością potwierdza te negatywne stereotypy o Polakach. Rzeczywiście, tak bywa. Ale powtarzam, to nie jest nasze przeznaczenie. My nie jesteśmy powołani do tego, by być śmieciem świata. My nie jesteśmy powołani do tego, by każdy nam sobie gębę wycierał, żeby imię Polska było jednoznaczne z jakimś przekleństwem czy splunięciem, co gorsza. My jesteśmy powołani do wielkich rzeczy. Zasłużmy sobie na to powołanie. Pracujmy na chwałę Maryi, pracujmy na chwałę naszej Ojczyzny, bo nasza Ojczyzna jest królestwem Maryi. I nie da się oddzielić jednego drugiego, nie da się oddzielić jednego drugiego, o ile chcemy, żeby ta Polska przetrwała. Żeby to proroctwo, to przekleństwo lub to splunięcie nie, nie stało się faktem. Albo z Maryją, albo w nicość. Tertium non datur. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.